Dzień dobry.
Dobry.
To jest mój synek?
Tak!
Synek był bardzo grzeczny i dostanie prezencik.
Hurra!
No ładnie tu masz. Posprzątałeś?
Tak.
Na pewno ty?
Tak!
Okej, możesz się obrócić.
Wow!
Fajne. Pokaż wszystkim, co dostałeś. Wow! Tu jest Hulk, maska Hulka i ten jego przeciwnik, tak? Trzeba to rozpakować, prawda? Żeby się bawić.
Tak.
No, to bierzemy się do roboty. Wszystko teraz ładnie przemyliśmy, tak? Dobra, bierz maskę. Wyciągaj. O, Hulk! Gdzie jest mój synek? Tutaj! Wow, jak robi Hulk? Wow, wciskaj guzik. Bawimy się. Dinozaur idzie, uciekaj, Hulku! Hulk kontra dinozaur. Dinozaur wygrał. Kto to idzie?
Nikola.
Słyszę jakieś głosy. Proszę. Ła! Hulk i jego przyjaciel.
Tak.
Zmęczył się przyjaciel. Hulku. Dinozaur idzie. Alanku, zakładaj maskę.
Okej.
Dinozaur idzie na nas. To ty Alan czy Hulk? Hulk już jest, Hulk. Dobra, to obudź kolegę. Weź Hulka. Wstawaj, Hulku. O, wstał Hulk. Obudź się. Obudził się już? O, cześć, pobawimy się razem. Daj cześć. Hulku, daj cześć. Cześć, cześć, dinozaur.
Dobry
Ty jesteś dobry, Hulk, tak? Ty się bawisz, tak? I pięknie. Oj, w paluszka. A. Hulku, łap! Cześć.
Cześć.
Mam coś dla ciebie.
Naprawdę?
No, czekaj, przyniosę.
To jest.
To jest twoja sztaluga, którą chciałaś.
Wow!
No, co, bierzemy się do składania, nie? Co, zaczynamy?
Tak! Tak. To słuchaj, ty, ty będziesz składał, a ja się chwilę po...
Piękna pogoda w końcu, no. Dobra, nie ma sprawy.
Jak ładnie się prezentuje. Tutaj blok rysunkowy, tutaj pędzle, tutaj taka deseczka, tu kredki, tu na e, farby, tu farby, a tutaj taka e, albo do rysowania, takie te e, płótna, albo do mieszania kolorów.
No. Powiadaj. Cały zestaw. Bierz, <laughs> bierz deskę.
Co się zrobi?
Przykładaj pionowo, pionowo.
E, aha.
Tak. Rysunek techniczny.
Chyba ty.
Może ty będziesz, córciu, projektantką domów?
No.
Wszystko do linijeczki.
Teraz wyciskam kolory farb, bo będę kolorować mój obrazek. Może teraz hmm, e, czerwono-granatowy będzie cyrk, a gwiazda może będzie hmm, biała. Hmm. Zaczynamy od niebieskiego. Słuchajcie, zmiana pędzla, bo tamten puszczał trochę włosy na obrazek. Dlatego jeszcze tutaj trochę poprawimy. O, ale ten mega fajnie maluje. Jejku.
Jak prawdziwy Picasso.
Polecam. Dzielę na dziel na pół, dziel, dziel na pół. Ja i ty całość jak radość i ból. E, e, u. Ech, niedługo koniec, jeszcze tylko krzaki i niebo.
Pięknie, bąbelku. I niedługo koniec. Moja artystka pracuje do późnych godzin.
No.
Tak? Co tym razem?
Tym razem pastelami robię tutaj taką łódkę, która będzie przejeżdżała przez tunel.
Tak. Tak.
Tutaj.
Wow, Nikolka, wiesz, która jest godzina już?
Która?
Bardzo późno.
Naprawdę?
No. Już jest dwudziesta pierwsza zaraz, a ty ciągle pracujesz.
<laughs>
Szok.